Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Młodzi Rolnicy. Widzowie, jak widzieliście, nie wiem, czy ktoś widział Kryspina, jak nie, zapraszam, jak tu gdzieś w karcie będziecie mieli. No widzowie, bizon się zapalił, szybko ja tu podjeżdżam po talerzówkę. Kryspin ten pojechali, ja nie wiem, gdzie oni w sumie pojechali. Oni są tak spanikowani jak ja, widzowie, ja tu szybko talerzówkę podpinam. Jeszcze tu siewnik jest podpięty, trzeba szybko odpiąć. Strażacy już zaraz mają być, bo dzwoniłem do Kryspina na odcinku. Łe, poczekajcie, bo się wężę. O, dobra, szybko, nie ma czasu. Widzowie, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz sobie dzwonek, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. I napiszcie hashtag, nie wiem, pożar, bo naprawdę, no nieciekawie jest. Jadę szybko to stalerzować, póki to jeszcze, już trochę już czasu minęło. Ja, bizon cały spalony już jest, widzowie. Patrzcie, cały już zwęglony. Łe, to oni tu już chyba z tą strażą za dużo nie zdziałają. Dobra, szybko. Łe, nie za blisko ognia, żebym się nie podpalił. Szybko, widzowie, nie no. Nasz bizonek, widzowie, on już chyba nic z niego nie będzie. A te strażaki jadą, czy co oni robią? O! Jadą. Szybko to, widzowie, bo to...
Dawaj, Marek, dawaj szybko węże. Marek. Wyłącz te syreny, kurwa. Dobra, dawaj. Witam, panie.
Już wyciągam, już wyciągam.
Dobry, to gaś to, a nie tu dobry!
Dobra.
Kombajn się spalił!
Panie, odsuń się, odsuń.
Jest, wyciągam, wyciągam, wyciągaj, rozwijaj, rozwijaj.
Gaszę, gaszę.
Masz tu jeden już. Na ziemi.
Dobra, dawaj.
Dobra, ja się cofam tym klasem, bo żeby on się jeszcze nie spalił.
Gdzie jest tu hydrant jakiś?
Nie ma, trzeba.
Nie ma tu hydrantu!
Dobra. Dobra, ze zbiornika trzeba, ze zbiornika trzeba.
Bierz to z tego!
Gaszę.
Gość, gość.
Kurwa.
Gaś to, panie, no ja to nie patrzę.
Panie, odsuń się z tą kamerą. Panie, odsuń się.
Dobra, idę albo dobra, klasa zabiorę.
Dobra.
Co będzie dobra, niech tu stoi.
Kurwa.
Idę stąd, widzę.
Panie, to się już nie uraduje.
No ja już widzę. Tylko zgaście to.
Ja nie mogę, widzowie.
Kurwa.
Się spalił.
Marek, pomóż! Woda się kończy! Dawaj z drugiego!
Dobra, widzowie, ja tu może zaraz będziemy się widzieć, jak oni to zgaszą, bo to trochę pewnie potrwa.
Dobra.
Dobra, widzowie, ja już tu widzę, że chyba zgasili, ale patrz, ten bizon już cały swajczony jest.
Dobra, Mimek, zwijamy, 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 zwijamy to.
O, widzę, że zwijają węże.
Zwijamy, zwijamy, jedziemy na OSP.
Widzowie, ja tu tego klasa poszedłem, zadzwoniłem do tego, do współwłaściciela, że tu lipa.
No, ej, jeszcze musimy zobaczyć, bo...
Co muszę zobaczyć?
A oni na policję, widzę, pojechali.
No musimy zobaczyć, to nie zapalenie. Nie samo zapalenie, wiesz? Bo coś mi się to wydaje, że to niemożliwe. Bizon stał i nagle się podpalił.
Dobra, pany, co tu się stało? Proszę mi tu mówić.
No właśnie sprawdzamy, wie pan? Kurde, chodzimy, sprawdzamy.
A to chyba już nic nie będzie z niego, co?
No tu niby nic nie jest.
Nie, no chłopie, to już na złom.
Ja widzę. No i panie, to jak ja teraz z nieba skończę?
Ty, a patrz tu na pokos.
Co jest? Łe, co tu zapalniczka
O, jakby
Co to?
robi?
zapalił ktoś od zapalniczki.
Gdzie to? A to faktycznie leży jakaś zapalniczka. Ale kto to podpalił?
A to nie pan? Na pewno?
No jak ja? Mnie nie było wtedy.
Odszkodowanie czy coś? Pan? Nie było, a ma pan jakiś dowód?
Ja byłem na gospodarstwie.
Ma pan jakiś dowód?
No nie wiem, bo oni coś tu gadali, że jakaś kamerka jest.
A ma pan na to dowód, że pana nie było?
Jakaś kamerka tu gadali, że jest. W tym BMC, nie wiem, czy one nie zabrali, czy nie.
Ameryka?
A nie, jest. A ja nie wiem, jak to się obsługuje.
Nie, no jest, jakaś jest.
Ja nie...
To wie pan co? Z dowodami na policję, no.
Na policję! Na policję!
O to na policję, tylko oni chyba już pojechali na policję, a kamerki nie wzięli.
No może kartę pan mieć, bo może kartę.
Może kartę wzięli, no.
Albo może kartę wzięli.
Kurwa, jak to już z niego nie było. Taki piękny bizon. Panie.
Taki pomarańczowy amerykański był.
Rany boskie, zasmolone wszystko.
Cały zwęglony.
Ja wejdę tu.
Ale opony też nie nadają.
Śmierdzi.
Opony to zostali.
Co? Wezwał pan jakąś lawetę, żeby wziąć go?
Nie wiem, dobra panie, ja sobie poradzę, bo jeszcze dzisiaj ten muszę dobrać, ja znajdę sobie lawecistę.
No, czy jakoś tak? Marek, dawaj wyzwanie drugie.
Łe, to wy panowa jedź ta.
Prasa się jara gdzieś.
Dobra, na razie.
Kurwa.
Jadą widzowie na SMS, tylko są wody nie mają chyba. Ja widzowie, co tu się stało? Dzięki. Dobra widzowie. I co ja mam widzowie teraz zrobić? Kryspinn jeszcze go nie widzi, nie widział w takim stanie. A tu nic nie ma, cały zwęglony. Zatalerzowane tu widzę, że pogasili. No już się pole w sumie nie zajęło. Aż tak. Szczur z tym bizona, czy no w sumie z czym ja będę koził, widzowie. Co my mamy teraz robić? Nie wiem, czy oni kiedy oni przyjadą, czy oni co zrobią. Może przyjadą. Nie no widzowie, naprawdę nie wiem, co ja mam robić. Ale karty chyba wzięli. Nie wiem, niech jadą na policję. Co to się stało? Nawet w sumie nie wiem, co się z tym stało, ale nie wiem, coś gadał jakieś podpalenie. Tylko kto?
Tylko mi jedną kamerkę niech by wzięli. Znaczy w sensie tą kartę. Dobra, widzowie, jadę tego klasa odstawić. Nie, no widzowie, no tragedia. Jeszcze widzowie dzisiaj ma ten przyjechać. A tu ja widzę, że to radości żadnej z tego nie będzie. Presa miała przyjechać do domu. Myśmy fajną znaleźli, tylko musimy trochę jeszcze podpicować. Ale widzowie, co z tego, jak tam bizon jest spalony? I co teraz? Nie, no widzowie, masakra. Naprawdę. Nie wiem, co my mamy teraz poczynić w tej sytuacji. A weź to teraz jeszcze na gospodarstwo jakoś zwieź. Ty, widzowie, już chyba wiem, jak przyjedziemy. Może ten laweciarz przyjedzie z tym presą. To się może najwyżej go poprosić, żeby to może jakoś zwieść. Tylko jak to załadować? Albo się weźmie do podciągnięcia najwyżej, widzowie. Nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, jadę tego klasa odstawię tu. Niech stoi. Ale widzowie, co mamy teraz zrobić? My nie mamy ani pieniędzy, ani... Ale dobrze, widzowie, przecież on ubezpieczony był. Widzowie, przecież ja go ubezpieczyłem na Kryspina odcinku. To może widzowie coś jeszcze z tego będzie. Czekajcie, widzowie, zobaczcie. O, tam ktoś łazi. Kto tam łazi?
Kurwa, chłopie, co się stało?
No, po bizonie.
Chłopie, nie, nie, kurwa, człowiek, co ja?
Widzisz, jak on wygląda? Cały spalony. Ale ty, bo ja też tak rozpatrzałem, a przecież on był ubezpieczony. Przecież ubezpieczałem go kilka dni temu.
Tydzień temu.
No właśnie.
A wiadomo, bo my tam nie oglądaliśmy tego, nie?
No ja nie wiem, bo to, ale to ja nie wiem, czy dzisiaj to... Trzeba najpierw jakoś to zwieść.
Tego nagrania tego nie oglądaliśmy.
Nie, a gdzie wy byliście, na policji czy gdzie?
Sebix na policji tą kartę zawieźć.
No bo byli strażacy, to mówili, że na policję mieliście jechać, to dobrze, że pojechaliście szybciej już.
No. A ten, jak to się nazywa, Sebix wystraszony mówi, że nie wraca tu, już się boi, że będziemy go podejrzewać.
Jak podejrzewam, a samochodem to co? Jak policja przyjedzie, to przecież wezmą jego samochód, przyczepią.
Nie wiem, powiedział, że...
A ja nie wiem, czy on coś tam ma, bo ja bym go ochronił.
No tego nie wiem. No, a nie wiadomo, czy to nie on, specjalnie postawienie jego znajomy, jakaś pranka na YouTube'a? Z pranka wyszło, tragedia.
To mogliście zobaczyć, co tam jest na tej karcie. A tak to co?
Nie wiem, kurde. Mam nagrane na telefon, potem obejrzymy. Bo tam na pendrive'a sobie zgrywałem. To czekaj tylko. I co teraz?
No nie wiem, co teraz, no ma jeszcze ten z tą prasą ze mną przyjechać. To nie wiem, a może...
A on jedzie już, czy nie?
No nie wiem, czy on jedzie, gdzie on jest.
O, Sebix, chodź, nie bój się, kurwa.
Ty, był.
Sebix.
Sebix, chodź tu.
Bo on się boi. On się boi.
Zostawcie mnie. To nie ja.
Sebix, dobra.
Dobra, spokojnie. Zostaw ten samochód.
Spokój. Wiemy, że to nie tu.
Jak się boisz, to jedź do domu, potem przyjedź.
Dobra, to jedź.
Jedź.
Ja się boję, bo mnie jeszcze policja złapie, jak tu
A ciebie go szukają,
Dobra,
przyjadą.
to lepiej jedź.
dobra.
Eee!
Dobra, jedź już po tym polu.
Ale nie jedź.
Dobra, chodź zobaczyć z bliska tego kombaja. Jeszcze ten laweciarz.
On... Sebix, wiem, że wystraszony, jedź powoli, żebyś nic sobie nie zrobił.
Tylko jeszcze trzeba zapłacić mu, ja nie upłaciłem.
Komu?
No temu, nie, temu, co do złomu ma przywieźć te rzeczy, tą prasę.
Sebiksowi?
Widzowie, nawet miała być niespodzianka, teraz to już o prasy żeśmy kupili ze złomu, ale to teraz chyba zamianę zrobimy.
Nie wiem, już mi się nie chce, nie wiem, ja chyba. I z czym to teraz skosimy, jak my mamy jeszcze rzepak do skoszenia, dwa pola jęczmienia. Kukurydzę.
No nie wiem, albo się kogoś może pożyczy. Ale kogo, jak tu teraz żniwa, w środku żniw? Się panie lepiej może jak go tu z tego scholować.
No może Władek.
Bo jak to pociągniesz to linką, to to się chyba rozerwie całe. Bo to już takie zwęglone, to ta stal to już nie tak nie trzyma.
No ja bym header zostawił.
Albo header, albo może z header, a rurę jakoś trzeba, weź złóż tą rurę może.
Kurde, nie rozpadnie się. A kurde, cały uwalony będę.
Dobra, trudno, ale żeby, bo może nie wiem, albo tą lawetą może, tylko zależy jaką przyjedzie, czy tą dużą, czy tą małą.
Dobra, składam.
Bo jakby tą dużą przyjechał, to elegancko.
Tu. Pa, nawet tu w środku.
No wszystko tu jest spalone.
Ja.
Dobra, tej klapy nie będę otwierał, bo się rozsypie jeszcze.
Czekaj, ja wejdę, może przekręcę kluczyk. No na stacyjka nie odpowiada nic.
No gdzie tam chłop, jak tam wszystko popalone?
Łe. A śmierdzi.
No śmierdzi ładnie akurat.
A było coś w zbiorniku? Pusto, dobrze. Ale ile pola, no.
No by, bo bym przyczepy żeśmy wywozili.
Dobra, kit z polem.
No ale dobra, ale no bo oni gadali, że ktoś podpalił. A kto to podpalił?
No nie wiem, mam te nagranie. Nie wiem, na mój odcinek może wstawię tam urywek. Nie wiem, jak to zrobimy.
No to nie wiem, się zobaczy, no jak masz to na pendrive, to dobrze. Bo wam pewnie zgrali, co? Tam na tym, żebyście mieli też do siebie.
No, dali nami. No, no.
Ja.
Dobra, idziemy na gospę, bierz tego z Ursusa, jedziemy. Czekamy na lewecistę, no co? Pojedziemy sprasować chyba ciebie.
O, trzeba czekać.
Byś coś miał, coś tam na odcinek. To nie wiem, robisz cięcie? Czekam na niego, czy co?
A ja nie wiem. To chyba poczekamy, zrobimy cięcie, bo ja nie wiem kiedy.
No.
Jeszcze jest godzina czasu, to nie będziemy czekać tyle.
No to rób cięcie, no co ty będziesz czekał.
Także widzowie, co my tu zajedziemy tym Ursusem, no i czekamy na tego laweciarza, nie? Bo żeby coś na tym odcinku się działo w ogóle. Bo to teraz tak krucho się wydarzyło. Dobra, no nic widzowie, widzimy się zaraz. Dobra widzowie, już jesteśmy, godzina chyba minęła, nie wiem ile. No, za 5 minut powinien być już.
Kurwa.
Gdzie ty jesteś? O, jedzie już chyba, teraz widziałem.
Ja pierdolę.
Gdzie ty jesteś, panie?
Jak?
Nie płacz.
Pisona nie ma.
Halo, halo, jest tu ktoś?
No ten już, dobra, dawaj go tu. Dawaj panie, zajeżdżaj tu. Ale panie bramę zostaw.
Człowiek.
Znaczy płot. Panie, płot zostaw.
Rany boskie, a co pan taki smutny? Ja objadę na płot. Jadę tam?
Panie, bo dorobek życia mi spłonął.
Jaki?
Bizon, tam na polu, nie wiem czy pan widział. Cały zwęglony.
Ja no widziałem coś.
Oto na mój bizon. Dlatego taki smutny. Ty, a panie, a
No
Skaczę.
pan masz jakieś jeszcze zlecenia?
dobrze.
Pierdolę.
No nie mam właśnie, pusto dzisiaj.
No to bo panie chyba trzeba będzie jakoś zwieść. Tu do nas.
A to nie ma sprawy, z chęcią.
O, przyjechał. Witam.
Dzień dobry.
Gdzie ty jesteś? Ja go nie widzę. O, tu jest. Dobra, stój, stój, stój.
Stój, stój, stój! Panie, pomożesz nam kombajn zwieść?
Rozłoży.
Dobra, dawaj. Już to z Belarusa to podczepię.
Niech pan podjeżdża jakimś ciągnikiem.
Dobra, już podjeżdżam.
Dobra. To musi pół panie zdjąć, jak kombajn chcesz nam pomóc zwieść.
Już zdejmie. To weź już klasę odpalę, do klasa się podczepi się, za wtedy załaduje z powrotem, jak się rozładuje.
Zdejmę, zdejmę, na spokojnie.
A to ze złomu? Wszystko?
No ta, a nie chcecie wziąć tego? Uga?
A to tak pan jedzie na złom, to zabierz się, co?
Ja i tak jadę to na złom zawieźć, no i nie mam co z tym zrobić.
To my najwyżej podjedziemy.
A za ile?
No właśnie, albo za ile, o.
Bo to już by chyba do klasiora był taki pół.
Półtora tysiąca jest wasz.
No, do Klasiora, no.
1,5 tysiąca?
No, bo
W sumie.
Ty, a panie, a ja mam pytanie.
to na złom, to i tak idzie to.
Aby pan chciał zabrać się jeden, my byśmy sobie wzięli ten pług, a pan by wziął inny?
No.
No, taki trójkę malutką.
No to mogę wziąć.
Możemy tą trójkę dać i tego jeszcze naszego tą Unię.
Trójkę za 500? I Unię? Tamto, ale Unia jest dobra.
I Unię to nawet, no to tam 500, albo nawet za 0 już niech jest. Panie, ja bizona tu to.
Ale o którą ci chodzi? Ja myślałem, że to Unię trójkę sprzedajemy. Małą, naszą.
No tą Unię trójkę i tam jeszcze tam z tyłu co jest. Ta czwórka.
Co my ma?
Zagonówka.
Ale ja bym zostawił ją.
No ale my mamy teraz tą, a nie możemy kupić, bo my nie mamy ciągnika, bo to Belarus nie pociągnie tego.
Proszę bardzo, podpięte.
Przecież mamy trzy skibówkę. To panie, my chyba jednak tego nie weźmiemy, ewentualnie na handel.
Ale czego?
No tego pługa, bo my mamy trójkę obrotówkę do tego, do klasiora. A tam jeszcze czwórka z tyłu stoi.
No.
To albo może, dobra, weźmy go, to się go się odmaluje i się sprzeda.
Ursusa nie macie jakiegoś kolegi?
Teraz na bizona trzeba zbierać.
Albo no.
Weźcie to, bo później.
To za tysiaka, o.
Dobra.
Nawet nie wiem, co z tym zrobić.
To weź tam zapłać panu.
Może być.
To dobra, dawaj panie, już tam jedź.
Ile za to wszystko?
To dajcie 750 na ugodę i będzie dobre.
Ile? Tak mało?
Żebym się pozbył tego.
Jak 750?
No, bo się chcę pozbyć tego.
To 750 to pan mogę zapłacić za lawetę? Dobra panie, 1500 damy za niego.
No to dobra, może być.
A za prasę ile tam mówiliśmy?
A za prasę to chyba tam nie wiem, było 5 koła jakoś.
No to
5000 było tak.
Bo ona tam jeszcze do reparacji chyba jest, czy nie?
No, tam jest wał do zmienienia i no i tyle.
3500, tak?
A, no to wałek to się weźmie jakiś inny.
Już panem przelewam. Proszę.
Dobra, to weź przelewaj.
O, dobra, o, dziękuję bardzo.
O. Dobra, to dawaj pan.
Dobra, dawaj panie na to pole tam.
Ja pojadę z panem.
A to wsiadaj pan.
Dobra, widzowie, no jak widzicie, kupiliśmy jeszcze prasę, no ale co nam z tej prasy, jak tu...
A jednak nie pojadę, bo nie można. To jedź pan.
Nie no, widzowie, naprawdę smutny widok. Tyle nakosił hektarów.
Ej, chyba że zostawimy ten pług. Iść na przyszły ciągnik, ale kiedy my będziemy mieli, jak teraz widzę? Trzeba.
Teraz bizona trzeba
Mówię.
zreferować, to my go na pewno nie zreferujemy. A zresztą ja tu widzę, że wtedy to wiesz, ktoś tylko trochę polał, a tu jeszcze przy zbiorniku jeszcze lali my rano, żeby pełno było.
A mamy. Ja Człowieku, my mamy 4 pługi, trzeba wszystkie sprzedać, jeden zostawić trójkę obrotową. Jednak w sumie. No ile X jutro.
No to nie wiem, bo... Dobra, to się zostawi te dwa i najwyżej się nie ma, bo może się odmaluje, to i się sprzeda za więcej. No bizona teraz trzeba zbierać.
No dobra, to co?
Widzowie, zostawiajcie łapki, bo te cały czas 10 zł to teraz będzie obowiązywać nadal.
A w sumie musimy no musimy
To liczyć, my to już widzowie z 5 odcinków nie doliczali.
Dobra.
Trzeba doliczyć.
Stój, stój tak, stój tak.
Jak to widzowie będzie już doliczone.
Wyciągarkę masz, to wyciągarką to.
Mam wciągarkę, mam.
Panie bez headera?
Czy z hydrem może.
A może być z headerem, wezmę z headerem.
Ale ty, może ja pójdę, pociągniemy może to jakoś.
No czym?
Ja mam wciągarkę.
No a nie wiem, no klasa może wziąć. Dobra, ty, ja pójdę. A wy tu panowie załatwiaj, to ja idę po klasa.
Dobra.
Dobra. Dobra, to podczepamy to od razu, to ten.
Dobra, widzowie, w sumie nie będę już wam tego nagrywał, bo to za niedługo, za długie nagranie będzie, także widzimy się, jak będzie już załadowany pewnie najprawdopodobniej, bo jeszcze zajmie to załadujemy widzowie, tak trochę to potrwa, także widzimy się zaraz. No i niestety widzowie, w tym momencie już dalszego ujęcia nie będzie, ze względu na to, że po prostu nie nagrało się one, nie wiem dlaczego, najprawdopodobniej, no po prostu nagranie w OBS-ie się nie odpaliło. No i niestety nie zobaczycie już tego w tym odcinku. Na szczęście nie minęło nic z was takiego super ciekawego, bo ściągaliśmy bizona. Znaczy nie ściągaliśmy, po prostu na lawetę go załadowaliśmy i postawiliśmy na gospodarstwie i później sobie mieliśmy to rozładować. No i testowaliśmy tą prasę ze złomu. No trochę was ominęło, tak około 9 minut odcineczka. Dodatkowe jeszcze do tego, więc by było z 25 minut. No ale niestety nie udało się. Złośliwość rzeczy martwych. Ja nic na to nie poradzę. No naprawdę nie miałem, no myślałem, że było odpalone nagrywanie, a najwidoczniej nie wiem, czy ja zapomniałem, bo już naprawdę nie pamiętam, co to było. Czy po prostu się odpaliło, nie wiem. Ostatnio mam też problemy z OBS-em, więc to może dlatego. Naprawdę widzowie, przepraszam was jeszcze raz. No ale no, widzowie, co ja poradzę? No nic nie poradzę, więc to już jest koniec odcineczka. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach i postaram się, żeby następnym razem już takiego czegoś nie było, no ale no niestety nic na to nie poradzę. Napiszcie też hashtag pożar chyba był, a ja wam przypnę serduszko. Podajcie na TikToka, na Discorda, do Kryspina, wszystkie linki w opisie, naprawdę zapraszam, żeby je zobaczyć. No i co? Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć!